dwa tysiące dwunasty rok, styczeń. Na otwarcie Stadionu Narodowego przyjechały tysiące ludzi z całej Polski. W ciągu siedmiuset już wydań Kroniki waw kropka p l przyglądaliśmy się z kamerą wielu warszawskim inwestycjom, między innymi tej. Rejestrowaliśmy kolejne etapy powstawania stadionu. Aż nasze kamery towarzyszyły przy powstawaniu szkół, przedszkoli czy żłobków. Słoneczna Szkoła na Bemowie miała taki początek, świetnie to pamiętamy. No i inne budynki edukacyjne, aż po budowaną właśnie szkołę w Wilanowie.
Tak zgromadzono pierwsze rowery Veturilo w dwa tysiące dwunastym roku. Było ich wtedy około tysiąca, powstawały kolejne stacje. Dziś jest ich trzy razy więcej w ponad dwustu wypożyczalniach. A to piwnice pod Starym Miastem, wspaniale odrestaurowane zabytki, niektóre pamiętające wieki średnie. Tak rozpoczynały się prace przy nich pod rynkiem i w sześciu innych miejscach. Znaleziono nawet skarb. Przyglądaliśmy się również powstawaniu Muzeum Warszawskiej Pragi, gruntownemu remontowi trzech zabytkowych praskich kamienic. Takie były początki. Most Łazienkowski i jego nieprzewidziany całkowity remont. Kolejne etapy, łączenie dwóch stron i wreszcie gotowa przeprawa. Z okazji siedemsetnej kroniki, która w ciągu siedmiu lat zaprezentowała Państwu trzy i pół tysiąca tematów, składamy najlepsze życzenia.